Cześć Jacek, chcesz dzisiaj... O, to pan Bogacki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Nie ma go w domu.
No nie szkodzi, poczekam na niego.
Nie mogę tu z tobą siedzieć. Muszę tam coś zrobić.
No niech się pan mną nie przejmuje. I spokojnie bierze prysznic.
Dlaczego nie otwierasz?
Chce pan, żebym ja otworzył?
Jakbyś zgadł. Otwórz te drzwi, synu.
Nie ma sprawy, trzeba było od razu mówić.
A, to ty. Od kiedy się wyprowadziłeś od nas ze strychu, nawet nie masz czasu, żeby do nas wpaść.
A ty nie masz czasu do mnie zadzwonić.
Ech, ale dobrze, że jesteś. Chcę z tobą pogadać.
Co? Może gdzieś wyskoczymy dzisiaj?
A nie, niestety dzisiaj nie mam czasu. Nie uwierzysz, stary, ale umówiłem się z Ewą Potocką. Przychodzi do mnie na domowe jedzenie. Powiedziała, że już ma dosyć tych niepoważnych facetów, co to ciągle uganiają się za dziewczynami. I chętnie się ze mną spotka, bo czuje, że ja jestem inny. No. Możesz podnieść? Nie tą słuchawkę.
Halo? Nie, Franek. Zaraz go poproszę. O, ale widzę, że jest chwilowo zajęty. Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Kto to?
Basia!
Kto?
Co mówisz?
Co?
Basia!
No nie wygłupiaj się, kto dzwoni.
Basia pyta, o której po nią przyjdziesz.
Basia? Zapomniałem, że się z nią umówiłem.
Dzisiaj?
Dzisiaj. Co ja teraz zrobię?
Ja to załatwię. Basiu, mam dla ciebie złą wiadomość. Jacek jest chory. Tak, strasznie się przeziębił. Gdzie? No, nie wiadomo. Tak go nagle rozłożyło. <laughs> Dobra, no to pogadaj z nim, ale nie za długo, bo jest bardzo osłabiony.
Chory? Nie mogę jej tak oszukiwać.
Racja. Ale możesz mi dać adres Ewy, to pojadę do niej i gdzieś z nią pójdę zamiast ciebie.
Mhm. Mhm. Basia, <coughs> Radek ci już powiedział, tak? Nie mogę się z tobą dzisiaj spotkać, bo jestem strasznie chory. No, tak, kochanie, tak mi przykro. No ledwo trzymam się na nogach. O. Zadzwonię do ciebie, jak się lepiej poczuję. Tak, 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 kochanie, pa, pa. Musiałem odwołać spotkanie, bo jestem chory.
Co ci jest?
Przeziębiłem się.
Nie zbliżaj się do mnie!
Mam grypę.
Nie podchodź do mnie! Nie chcę się zarazić! Odejdź! Odejdź! Heleno, źle się czuję. Zaraziłem się od Jacka. Głowa mnie boli, gardło. Och.
O, Stasiu! Stasiu! Zapomniałeś? Przecież dzisiaj jesteśmy zaproszeni na imieniny do mojej matki.
Heleno, proszę cię! Jak mogę iść na imieniny, kiedy jestem chory?
Masz rację, przepraszam. A tak się cieszyłam, że będziemy mieli taki cudowny wieczór.
Jak można mieć u twojej matki cudowny wieczór?
Akurat dzisiaj musiałeś się rozchorować.
<clears throat> Właśnie, ja też żałuję. Ale idź ty sama, ja się położę do łóżka. Daj mi termometr i aspirynę.
No czekaj, no. Masz chłodną głowę.
Przecież to przeziębienie. Trzęsę się z zimna.
Dobrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, to znaczy niedobrze. Ale wiesz co, Stasiu, jak wyzdrowiejesz, to musisz iść koniecznie do mamy z kwiatami.
Dobrze, już dobrze, pójdę. Ale daj mi w końcu tę aspirynę. Chcę, żebym się trząsł w łóżku przez całą noc?
A czemu nie? Przynajmniej będziesz się trochę ruszał.
To za bezczelny facet. Najpierw się ze mną umawia, a potem mówi, że spotka się ze mną pod warunkiem, że przyjdę w szortach.
I co mu powiedziałaś?
Powiedziałam mu, że nie zamierzam spotykać się z kimś, kto jest zainteresowany tylko moimi ciuchami.
Dobrze mu powiedziałaś.
Ale on powiedział, że to nieprawda i że spotkałby się ze mną nawet gdybym niczego na sobie nie miała.
I co mu powiedziałaś?
Nic jeszcze, powiem mu dzisiaj wieczorem, jak się spotkamy. Przyjeżdża po mnie o 7:00.
Jacek!
Tutaj jestem, robię sałatkę z kurczaka. A dobrze jesteście, bo chcę z wami porozmawiać.
Nie mogę. Śpieszę się, zaraz wychodzę. Zuziu, możesz otworzyć? Szukam okularów. Muszę wracać do pracy, bo robimy dzisiaj inwentaryzację.
Obie dzisiaj wychodzicie? O, jaka szkoda.
A dzień dobry, pani Heleno.
Dzień dobry, kochani. Przepraszam, że przeszkadzam.
A nie szkodzi, proszę, niech pani wejdzie.
Dziękuję.
O, dzień dobry, pani Heleno.
Dzień dobry, kochani. Czy możecie pożyczyć mi termometr?
Oczywiście. Tylko muszę pójść do kuchni i poprosić Jacka, bo to jego.
Do kuchni. To pan Jacek leży w kuchni?
Nie, robi sałatkę z kurczaka.
Termometr leży w łazience.
Dziękuję.
A dlaczego my tak cicho mówimy?
Żeby nie przeszkadzać panu Jackowi.
Ale dlaczego?
Bo jest chory. Chory. Mąż powiedział, że to może być nawet zapalenie płuc.
Co?
No co? O, zapalenie płuc. Dziękuję.
Dlaczego nie jesteś w łóżku?
Łatwiej jest mi gotować w kuchni.
Jacek, nie musisz grać bohatera.
Pani Helena powiedziała nam, jak jesteś strasznie chory.
Strasznie chory?
Chodź, rozbierzemy cię i natrzemy spirytusem.
Rozbierzecie mnie? A... <coughs> Ojej, jak jestem chory!
Biedactwo, gdzie ty się tak przeziębiłeś?
Nie wiem, nie wiem, to przyszło tak nagle.
Ja nie muszę iść na to spotkanie, zostanę z tobą.
O, jaka ty jesteś dla mnie dobra. Co chcesz zrobić?
Ja też zostanę, nie możemy cię zostawić w takim stanie. Zadzwonię do pracy i powiem, że nie przyjdę.
Nie, nie musicie się mną martwić, jakoś sobie z tym dam radę.
Strasznie wyglądasz.
O, dziękuję, dziękuję. A nie, nie możecie być tak blisko mnie, nie mogę was tak narażać.
Co ty gadasz?
Możecie się ode mnie zarazić, no. O, jest! Same widzicie. A potem ja mogę się z powrotem od was zarazić, a potem wy ode mnie i nigdy z tego nie wyjdziemy.
Zaraz, co ty mówisz?
A wiesz, on ma rację.
Naprawdę.
Naprawdę, nie musicie ze mną zostawać, jakoś sobie z tym poradzę.
Ale jesteś pewien, że dasz sobie radę bez nas?
Dam, położę się do łóżka i będę spać.
No to w takim razie...
Lepiej będzie, jak zostanę sam, naprawdę. Naprawdę. Tak jest.
Wiesz, dlaczego tak długo nie chciałam się z tobą umówić?
Dlaczego?
Myślałam, że jesteś okropnym podrywaczem. <laughs> Szybko się nudzisz i bez przerwy zmieniasz dziewczyny. <laughs>
Masz rację. Ej, rzeczywiście taki byłem, ale się zmieniłem. Odkryłem, że dużo więcej szczęścia może dać mężczyźnie trwały związek z jedną kobietą niż takie ciągłe skakanie z kwiatka na kwiatek.
Mile mnie dzisiaj zaskoczyłeś. Jesteś prawdziwym dżentelmenem. Przez cały wieczór nie próbowałeś mnie nawet pocałować. Nie żebym nie chciała, ale to jest nasze pierwsze spotkanie.
To właśnie.
Nie wiem, co byś sobie o mnie pomyślał. Och, Jacek.
Ewuniu!
Powiesz mi coś?
Co tylko zechcesz.
Gdzie jest łazienka?
A nie byłoby nam wygodniej na kanapie? A, łazienka, tak, oczywiście. Proszę bardzo.
Nie odchodź.
Nie ruszę się z miejsca. Cześć, Zuziu.
Cześć!
Zuzia? Co ty tutaj robisz?
Martwiłam się o ciebie.
Ja nic mi nie jest.
Nie, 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 nie mogę cię zostawić samego w takim stanie, ja zostanę z tobą.
A naprawdę już się lepiej czuję, jestem w dobrych rękach. Lekarka do mnie przyszła.
Wezwałeś pogotowie?
Mówiłeś coś do mnie?
Proszę cię, Zuziu, czy mogłabyś sobie stąd już pójść?
O! Widzę, że jesteś w dobrych rękach. Do widzenia, pani doktor!
Kto to był?
A to była kobieta, która zbiera na kościół.
Tak ubrana?
Tak, mówi, że jej więcej dają, kiedy jest ubrana w taką sukienkę. Na czym to stanęliśmy?
Możesz mi jeszcze nalać?
Po kolei.
Zrobię wszystko, żeby dostać jeszcze jeden łyk wina.
Właśnie, wszystko po kolei.
Jacek, udało mi się wyrwać. Powiedziałam w pracy, że jesteś chory i potrzebujesz mnie bardziej niż oni. Rozbieraj się, idziemy do łóżka. Chodź, zobaczysz, że od razu się lepiej poczujesz.
Rysiu!
O, cześć.
To jest Ewa, moja znajoma.
Daj spokój. Cześć, Ewa. Ja jestem Krysia i jestem Jacka.
Pielęgniarką. Krysia jest moja pielęgniarką. Dziękujemy, że pani przyszła, pani Krysiu. Do widzenia, pani nie będzie pani dzisiaj nam potrzebna. Tak, do widzenia. Na pewno inni chorzy bardziej panią potrzebują. Do widzenia, dziękuję bardzo. Dba o mnie aż do przesady.
Widzę. Ma nawet własne klucze. Może pomyliłam się co do ciebie.
A nie, nie, Ewuniu, nie pomyliła się co do mnie. Tylko ty jesteś dla mnie ważna, no. Tylko ty.
Otwórz.
Dlaczego?
Ktoś dzwoni.
Pilnuj mojego miejsca. Basia?
Biedny chory chłopiec. Basia ugotowała ci rosołek.
Zmieniłeś się, tak? Szukasz trwałego związku z jedną dziewczyną. Jak mogłam ci uwierzyć? Powinnam sobie chyba przebadać głowę. Jesteś wstrętnym podrywaczem. Takim samym jak inni. Tylko jeszcze gorszym.
Cieszę się, że przyszłaś.
Kto to był?
A to była kobieta z handlu obnośnego. Wiesz, jak oni się denerwują, kiedy im się odmawia. No.
Powiedziałeś mi przez telefon, że jesteś chory.
Cześć! Przepraszam, nie usłyszałem cię, bo jestem chory.
Jacek, możesz mi powiedzieć, o co tutaj chodzi?
Powiedziałem ci, że jestem chory. Leżałem w łóżku, a ta kobieta weszła przez okno. Ja jej nigdy w życiu nie widziałem i ona...
Nie denerwuj mnie!
Sama ci tę zupkę ugotowała <laughs> i sama ci ją naleję. Ale na głowę!
Aj, dobrze, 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 powiem wszystko, co tylko zechcesz, ale obiecaj mi, że nie wylejesz mi tego na głowie.
Nie wyleję, jeżeli powiesz prawdę.
Od czego mam zacząć?
Zacznij od początku. Po pierwsze, gdzie się tak przeziębiłeś? <laughs>
<laughs> Nie jestem przeziębiony.
A, chcesz powiedzieć, że kłamałeś?
No nie, właściwie to nie. A, to kłamałem, kłamałem.
A teraz powiedz mi coś o tej kobiecie z handlu obnośnego.
Ona nie jest z handlu.
Kolejne kłamstwo?
Takie malutkie.
A kto to był?
A to była Krysi siostra, ona tutaj wpadła, żeby pożyczyć. O, dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, no to była Ewa Potocka, umówiłem się z nią na dziś.
To wszystko?
Wszystko.
To dobrze.
Obiecałaś, że mi tego nie zrobisz.
Kłamałam!
Ja?
Tak.
To była Basia, ugotowała mi rosół.
To trzeba go było zjeść.
Nie zdążyłem.
Ja chciałam oddać panu termometr. Niech pan zdejmie te mokre rzeczy, panie Jacku, bo się pan jeszcze bardziej rozchoruje.
Nie jestem chory.
Jak to? Nie?
Nie, nigdy nie byłem chory.
A mąż powiedział, że pan jest.
A powiedziałem, że jestem chory, bo chciałem uniknąć spotkania z Basią, ale mi się nie udało.
A wie pan co, panie Jacku? To mojemu mężowi też się nie uda. Dziękuję.
Nie. O nie.
Jak się masz, koteczku?
Niedobrze, Heleno, niedobrze.
Stasiu, a co by było, gdybyś nie był chory?
Ale jestem.
Ale ja wiem, ale wyobraź sobie, że nie jesteś. To co byśmy dzisiaj wieczorem robili?
Gdybym był zdrowy, no, to byłoby zupełnie co innego. Po pierwsze, poszlibyśmy do twojej matki na imieniny. A po drodze kupiłbym jej najpiękniejsze kwiaty, jakie mieliby w kwiaciarni.
Tak.
Tak.
Ale teraz kwiaty są bardzo drogie, Stasiu.
Wiem, drogie, ale ona na to zasługuje.
Tak, Stasiu. A gdzie byśmy poszli potem?
Potem zabrałbym cię do baru. Do jednego z tych nowo otwartych hoteli, na szampana. No a potem zeszlibyśmy do dyskoteki i tańczyli do rana.
Tańczyli.
Mhm.
Ty byś tańczył.
Z tobą.
Ze mną?
Razem byśmy tańczyli.
Stasiu, Stasiu, jaki cudowny wieczór mamy przed sobą!
Chciałaś powiedzieć, mielibyśmy przed sobą, gdy byłbym zdrowy.
Nie, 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 nie. Chcę powiedzieć, że będziemy mieli cudowny wieczór. Właśnie rozmawiałam z panem Jackiem, on nie jest chory. Kłamał, tylko że jest chory, a tak w ogóle to nic mu nie jest.
No to co z tego?
No, to znaczy, że ty nie mogłeś się od niego zarazić. A więc też nic ci nie jest.
No to co z tego?
To, Stasiu, że możesz wybierać. Albo natychmiast włożysz te spodnie, idziesz ze mną i będziemy mieli cudowny wieczór, albo ja się rozbieram, wchodzę do ciebie do łóżka i też będziemy mieli cudowny wieczór.
Jak mogłeś nas tak oszukać?
Właśnie, jak mogłeś? I przestań już udawać, że jesteś przeziębiony.
Ale teraz jestem naprawdę chory, poważnie.
Tak, akurat.
Muszę wymoczyć nogi w gorącej wodzie.
Dlaczego nie powiedziałeś nam prawdy?
Byście pomyślały, że jestem kłamczuchem.
Jesteś kłamczuchem.
No wiem, że jestem, ale nie chciałem, żebyście tak pomyślały, no. Może tak ktoś powie na zdrowie.
Na zdrowie, ty kłamczuchu!
A to wszystko przez Franka. To on wymyślił, że ja jestem chory. Mnie by to nawet do głowy nie przyszło.
Aha, przestań.
Jacek ma rację, to nie jest jego wina. To Franek skłamał, a Jacek tylko powtórzył, prawda?
Prawda? Ja go tylko zobaczę, to ja...
Tak, spotkacie się i skończy się jak zwykle. Franek, jesteś moim najlepszym kumplem.
Ale nie tym razem!
To już też słyszałam. Idę spać.
Ja też.
A, wymoczę sobie nogi.
Lepiej wymocz sobie głowę, głowę.
Wymocz sobie głowę, wymocz sobie głowę, sama sobie wymocz.
Cześć, stary.
O, ty, tylko mi tu nie cześć staruj, chcę z tobą pogadać.
Poczekaj, poczekaj. Jestem z kimś, kogo na pewno chciałbyś zobaczyć.
Cześć, Jacku. Możemy wejść?
Proszę.
Spotkałem Ewę w naszym pubie. Była bardzo zdenerwowana, więc zaczęliśmy rozmawiać i tak od słowa do słowa okazało się, że było między wami małe nieporozumienie.
Jacku, Franek powiedział mi, co zrobiłeś, żeby się ze mną zobaczyć. Chciałam powiedzieć, że jestem wzruszona.
Nie, no nic takiego, no.
No, to zostawiam was samych sobie, papuszki nierozłączki. Co mi chciałeś powiedzieć?
Przepraszam. Franek, jesteś moim najlepszym kumplem.
Dzięki, stary. No, cieszę się, że się na coś przydałem.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Biedaku, ty naprawdę jesteś chory. Zaraz coś z tym zrobimy.
O.
Położę cię do łóżka. Otulimy kołderką. Od razu poczujesz się lepiej.
Jacek, potrzebujesz czegoś? O, ja, o.
Zostało jeszcze trochę tej sałatki z kurczaka. O ja, o.
To samo powiedziałam.
A, tylko nie siedźcie za długo.
Właśnie on nie powinien się przemęczać.
Na czym to stanęliśmy? Miałaś mnie położyć do łóżka.
Ty!
Posłuchaj, Ewuniu.
Nie dotykaj mnie!
Nie będę, zaraz ci wszystko wytłumaczę.
Nie odzywaj się do mnie! Nie patrz na mnie! Zapomnij o mnie!
Już zapomniałem. Słuchajcie, jaki piękny jest świat. Słońce świeci, ptaki śpiewają i do tego nie mam już grypy.
Cieszę się.
Ja też się cieszę.
Moje biedactwa. Obydwie się ode mnie zaraziłyście. Ale nie martwcie się, zaraz was wyleczę.
Jak?
Staropolskim zwyczajem.
Czym?
Starym polskim zwyczajem. Zdrowa osoba musi siedzieć pomiędzy dwiema chorymi osobami i cała trójka musi być szczelnie przykryta kocem. O.
Co ty gadasz?
Poważnie. A i do tego muszą siedzieć blisko siebie. Chodźcie tutaj bliżej. O, tak, Krysiu, chodź, chodź, chodź. No. I tak siedzimy.
Jak długo?
Przez całą noc.
Całą noc?
Mhm. A, jeszcze trzeba unikać światła.